Cześć, witajcie serdecznie. To jest pierwszy odcinek, znaczy ja jestem GnosTio, <laughs> to jest pierwszy odcinek Minecraft Pomysł na dom. I tak, jeżeli chcecie krytykować, to krytykujcie oczywiście. Ja tylko pokazuję swoje pomysły, które według mnie są fajne. Nie są ściągane, są robione tak. Jeśli mam pomysł jakiś, to stworzę dom. I to jest pierwszy. <clears throat> Wygląda w ten sposób z tej strony. A z przedniej tak. W środku mamy... On jest dość mały jak na swój wygląd, lecz wysoki. Tutaj możemy zmieścić kilka rzeczy, zaraz wam pokażę w jaki sposób. I <clears throat> podłoga jest z kamiennych płyt, z cegły kamiennej i oczywiście troszeczkę wełny. Wejdźmy sobie na górę, tutaj jest taki pokój, w którym no on jest dość mały, możemy tylko sobie tu popatrzeć. No i to tyle. Podłogę stworzyłem z kamiennych płyt i płyt z cegły kamiennej. I tak. Teraz pokażę wam, co możecie tu umieścić, tak? Tak, żeby było wam lepiej. Jeżeli jest to survival, to oczywiście potrzebujemy kilku ważnych rzeczy. Tak, tutaj sobie po bokach możecie dać skrzynki. Tu też. Na środku craft box. I w ten sposób położyć sobie piecyki. Łóżko możecie dać na górne piętro, na ten pasek lub gdzieś tutaj na dole upchać, ale ja bym, kurde, <laughs> ale ja bym radził dać je na, no ja bym radził je dać, no chyba na górne, bo tutaj jest najmniej miejsca, ale żeby to zadziałało, to tutaj muszę mieć dwa takie i proszę, macie łóżeczko. To niczym się nie różni. Macie dwie skrzynie, jeżeli chcecie, to możecie coś budować na dół. Możecie tu położyć jeszcze po dwie skrzynie, tu, tu, więc dość sporo by się tutaj mieściło. Skromny domek troszeczkę, malutki, ale taki jest pierwszy pomysł na dom. Także jeżeli będziecie chcieli, to ja wam będę mógł pokazać, jak zbudować ten dom. W odcinku następnym, ale napiszcie w komentarzach, czy chcecie, abym wam pokazał, jak zbudować taki dom. Także cześć, żegnajcie, pa pa.